Dzień dobry. Pamiętasz poprzedni film? Pamiętasz zestaw suplementów zwiększający odporność i pomagających skutecznie walczyć z infekcjami wirusowymi? Dziś pokażę Ci, jak stosując 3-miesięczną kurację płacić za nią mniej niż 7 zł dziennie i po ukończeniu kuracji jeździć nową Skodą Fabią. Tak. Dobrze słyszysz, nową Skodą Fabią. Obejrzyj proszę uważnie ten krótki materiał. W pierwszym miesiącu kupujesz zestaw suplementów, o którym już wiesz z poprzedniego filmu, albo zestaw innych produktów za cenę około 860 zł. Żeby uzyskać kwalifikację do odbioru samochodu, musisz oczywiście trochę popracować. Robisz to niejako przy okazji dbania o własne zdrowie. Ta praca to uświadomienie kilku osobom konieczności suplementacji, zwłaszcza teraz, w wzmożonej dbałości o odporność organizmu. Do spełnienia jest 3 warunki, które widzisz na ekranie. Między innymi musisz zdecydować się na 3-miesięczną kurację własną. O reszcie dowiesz się za chwilę. Twoje zadanie w pierwszym miesiącu, oprócz własnego zakupu, to skuteczne polecenie takiego samego lub podobnego zakupu dla 3 osób i pomoc im, by każda z nich skutecznie pociła to samo co najmniej jednej osobie. W formie graficznej Twoje zadanie widzisz na ekranie. Zwróć proszę uwagę, że poprzez system prowizji i bonusów ogromna część Twojego wydatku zwraca się i w pierwszym miesiącu zestaw Twoich suplementów kosztuje Cię jedynie 80 zł. Tak. Dobrze słyszysz, 80 zł za pierwszy miesiąc sprawdzonej kuracji zwiększającej odporność i skutecznie pomagającej zwalczać infekcje. Również wirusowe. Zadanie na drugi miesiąc. Kupujesz swój zestaw, płacisz już tylko 330 zł, choć żeby już za 2 miesiące jeździć nowym autem, musisz trochę zwiększyć swoje zakupy. Uzupełnić je o 2 lub 3 nowe produkty, tak żeby wartość zamówienia wyniosła 430 zł. Dopilnuj też, by wszystkie osoby z pierwszego miesiąca kontynuowały swoją kurację i dodatkowo by pojawiły się 3 nowe osoby, które zakupią suplementy świadomie chcąc polepszyć swoje zdrowie. Wszystko to widzisz w formie graficznej na ekranie. Twoja prowizja w drugim miesiącu wyniesie 169 zł. Pamiętaj, że jest to wariant minimalny ukierunkowany na odbiór auta. Prowizję można bardzo znacznie zwiększyć, ale na te informacje przyjdzie czas. Trzeci ostatni miesiąc. Kontynuuj swoją kurację i dopilnuj kontynuacji kuracji przez osoby z pierwszego i drugiego miesiąca. Widzisz, że to tylko 9 osób. Dopilnuj, aby 3 z nich zrobiły nieco większe zakupy i rozszerzyły swój zestaw produktów tak, aby kosztował on nie 430, ale 580 zł.
I ostatnie zadanie. Dopilnuj, aby jedna, tak tylko jedna, z 9 osób, z którymi pracujesz, skutecznie poleciła kurację jednej nowej osobie. To wszystko. Pomogłeś 10 osobom. Uświadomiłeś je, że można i trzeba zwiększyć odporność organizmu. A przy okazji zrobiłeś dla siebie 3 rzeczy. Najważniejszą z nich jest to, że pracujesz nad poprawą własnego zdrowia. Drugą jest to, że optymalizujesz koszty tej pracy i wydajesz na to mniej niż 7 zł dziennie. I trzecia, że po 3-miesięcznej kuracji jeździsz nowym samochodem. Pamiętaj, że ten materiał opisuje jedynie plan minimum. Możesz więcej, ale to już zupełnie inna historia, którą Ci opowiem, jeśli chcesz. Skontaktuj się ze mną. Dobrego i zdrowego dnia.